Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wybierzemy sobie trzy najlepsze moim zdaniem obby w historii naszego kanału. Obby oczywiście jeżeli chodzi o Robloxa, ponieważ no tylko tam właśnie graliśmy w obby. Przygotowałem sobie tutaj playlistę z 56 filmami z różnego typami obby. Nie wiem, ile tutaj obby dokładnie się znajduje, obstawiam, że jakoś 30, 40, coś takiego, ponieważ są tu jeszcze takie filmy na przykład, że obby zostało podzielone na parę części, wiecie, o co chodzi. Więc możemy się zabrać. Filmy są ułożone w kolejności chronologicznej od najstarszego obby do tego najnowszego obby, więc możemy sobie zacząć oceniać. Więc najpierw może przedstawię wam każde obby. To jest Terror obby. To obby było jakby o takim klaunie. Zobaczcie w ogóle, jak mój tutaj ten pamperek wyglądał bardzo, bardzo nietypowo. Moim zdaniem przyszedł duży glow up. Pamiętam, że z tym obby się męczyłem, aczkolwiek jak próbowałem je przejść po paru tam miesiącach, to obby przeszedłem bez jakiegokolwiek problemu. Czekajcie, sprawdzę, czy nagrywam. Tak, nagrywam z dźwiękiem, dobrze. Więc z tym obby miałem dosyć duże problemy. Pamiętam, że montażystka strasznie na mnie długo czekała, więc to było takie dosyć ciężkie. No, ogólnie montaż fajny jest, bo jest parę takich śmiesznych momentów i pamiętam, że w tym momencie, jak ten clown wyskoczył, to mi po prostu ścięło. Na miniaturce, jak widzicie, jest żółty pasek, jest to moja inicjatywa. Nie wiem, po co ja ten pasek dodałem, dużo lepiej byłoby bez tego paska. No ale cóż, taki wtedy byłem. Dobrze, drugim obby, który przechodziliśmy, też było dosyć męczące, było Dentist Obby. Jak widzicie, tutaj intro się zmieniło, jest już tutaj samochodzikowe intro, a nie tak jak było wcześniej intro motorkowe. Już jest ogólnie motorkowe, autkowe i mandarynkowe. Ja uważam, że powinniśmy zrobić czwartą odsłonę intra i zrobić jakiś, nie wiem, jakiś remake intra. Ciekawe, które było najlepsze według was. Możecie napisać słowo klucz, jakie było według was najlepsze intro, które się pojawiło w historii naszego kanału. No dobrze, więc Dentist Obby było fajnym obby, tylko się męczyliśmy na jednym poziomie, gdzie był speed i na speedzie trzeba było przejść taki, no takie coś. To było trudne i pamiętam, że męczyliśmy się z tym przez około nawet 40 minut chyba, więc naprawdę długo przechodziliśmy ten właśnie jeden poziom. Dobrze, ale trzecim obby, które się pojawiło w historii naszego kanału, było obby Subway Surfers obby. Wtedy zacząłem właśnie nagrywać Subway Surfers i postanowiliśmy z Ulą nagrać Subway Surfers obby i nagraliśmy obby i to obby było fajne. Może nie było jakoś takie bardzo Subway Surfers, ale miało tam jakiś swój, powiedzmy, klimat. Nie wyglądało najgorzej. Te domki fajnie się prezentowały, było takie kolorowe, więc ono też jest dobre, aczkolwiek nie uważam, żeby to było najlepsze obby w historii. Ale naprawdę bardzo dobre obby było, jak to się nazywa? Jak się nazywa to obby? Ogólnie najdłuższe obby tutaj nazwaliśmy w tytule. Było to Mansion coś tam, jakiś rezydencja. I tam było bardzo dużo etapów i tego obby nigdy nie przeszliśmy całego, bo ono było strasznie długie, a niektóre poziomy były naprawdę bardzo trudne. Ostatnio próbowałem to obby zrobić jeszcze raz, ale tak sam dla siebie. No i uważam, że się nie da tego obby zrobić i są trudne tam poziomy. Bo to obby generalnie się robi bardzo długo. I nam wyszło tutaj 36 minut i nazwaliśmy to najdłuższe obby po prostu. Więc naprawdę to było ciężkie obby. 36 minut i 8 sekund nam wyszło dokładnie. Dobra. Zoo obby. Zoo obby na pewno nie było najlepszym obby, ale było naprawdę bardzo przyjemnym obby. Jak widzicie, mój skin jest jeszcze dziwniejszy tutaj, ponieważ ma taką jakąś głowę dziwną. Nie wiem, mój skin miał naprawdę bardzo wiele takich różnych śmiesznych odsłon, ale ta chyba była najgorsza. Ta głowa taka, no nie wyglądało to dobrze. Ja już, jak przechodziłem z Zoobby, była kiedyś lepsze Zoobby. To Zoobby, które tutaj przechodziłem, nie było aż tak fajne. No ale cóż, tak już właśnie było z tym Zoobby. Moim zdaniem średnie to obby. Kolejnym obby, szóstym już, było Daycare obby.
Witam.
Czyli tutaj jakiś żłobek, przedszkole, nie wiem, co to jest. I to obby było bardzo średnie. Tutaj naprawdę to było takie typowe obby. Zobaczcie, tutaj kupa gdzieś była. No takie typowe obby, prawie każde obby tak samo wygląda, tylko ma jakieś tam swoje indywidualne dodatki. Obby oceniam negatywnie i na pewno nie wygrać naszej dzisiejszej trzech miejsc. Miejsca brązowego, miejsca srebrnego i najlepszego miejsca złotego. Taki sobie dzisiaj zrobiłem pojedynek. Ale było również pool obby, czyli basen obby, tłumacząc na język polski, to akurat umiem. W ogóle śmieszne miniaturki wtedy były. Jak widzicie, tutaj jest właśnie to obby. Ono też nie było jakieś mega mocne. To było też takie średnie obby. Ponieważ tutaj były też takie typowe dla każdego obby etapy, czyli na przykład jakieś tutaj, jak widzicie, ścieki, tam pewnie jakaś kupa była, że coś nam społykało. Takie mniej więcej obby, tylko miało tam swoje właśnie basenowe dodatki w tym przypadku akurat. Więc ono nie było na pewno jakoś bardzo fajne, ale na pewno bardzo dobrym obby było Escape the Papa Pizza obby.
Witamy w
Było to obby horror, które miało naprawdę dużo trudnych poziomów i jego też całego nie przeszedłem. Zobaczcie, tutaj wszystko było normalnie, udało się przechodzić. W ogóle jakiś znowu skin inny. Ten był ładny akurat.
Ten poziom był męczący, tego się bardzo długo to przechodziłem.
Tego po prostu nie umiem przejść, więc ja od razu mogę wam powiedzieć, że
Tutaj się dużo denerwowałem. Dużo tu było denerwowania się i później był kolejny poziom właśnie z taką lawą, on też był trudny, ten poziom był trudny i nawet tutaj dograłem taką scenę, że tutaj siedzę i po prostu próbuję przejść to obby i nie przeszedłem tego obby, a naprawdę bardzo długo się męczyłem z tym obby. Ten film nagrywałem jedną godzinę, a film trwa 23 minuty, więc naprawdę możecie sobie wyobrazić, jakie to obby było trudne. Okej, i takim specjalnym odcinkiem obby było obby Butcher Shop.
Przechodzę Escape the Butcher Shop obby, ale jak się zdenerwuję, to kończę odcinek. To jest chyba pierwszy odcinek na tym kanale, który...
Tak. I właśnie na tym polegał odcinek i pamiętam, bo wtedy się dużo denerwowałem właśnie na tych obby, bo nie umiem przejść i taki był mem u nas na kanale, że się po prostu Janek denerwuje, krzyk pterodaktyla, Janciodaktyl itp. itd. No ale ogólnie tego obby też się nie udało całego przejść, ponieważ się zdenerwowałem w pewnym momencie. Ale obby samo w sobie nie było wyjątkowe. Zobaczcie, tutaj też takie typowe, zero jakichś takich... Zero takiego, wiecie, że jest wyjątkowe to obby. Ale na pewno dużo bardziej wyjątkowe było Jungle Obby.
Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim
To obby akurat mi się podobało. Było niby takie proste, ale jednak miało taki swój urok i bardzo mi się podobało przechodzenie tego właśnie obby. Ogólnie bardzo ładna miniaturka też jest do tego obby.
kanale. W dzisiejszym odcinku gramy w Roblox Escape the 2 godziny nawet może z montażystką.
To ten film już w ogóle ma rok, ale ono ma taki swój klimat faktycznie. Takie rzeczy można spotkać w dżungli. Zobaczcie, tutaj jakaś lawa, prawda, więc to obby na pewno było fajne. Tutaj zobaczcie, znowu lawa, dżungla, no ogólnie takie świątynia tutaj jest jakaś. No naprawdę takie rzeczy, które się faktycznie mogą kojarzyć z dżunglą. Więc obby na pewno było na swój sposób ok i było takie... No było dobrym obby. Kolejnym obby natomiast już tutaj był cały normalnie skład. Była montażystka tutaj, Derwi i właśnie ja. Był to taki... We trójkę nagrywaliśmy to obby. Jest to chyba jeden obby, w którym nagrywaliśmy we trójkę, dlatego też jest, uważam, ten film bardzo fajny. Też miniaturka jest bardzo ładna. A samo obby jest średnie, bo też jest takie typowe, ale jest takie bardzo proste w sobie i nie ma nic takiego, co by przykuło jakąś większą uwagę. Jest utrzymane na pewno w kolorystyce czerwonej, łososiowej, różowej. Jak widzicie, jak tu przesuwam, to cały czas jest to obby, więc to jest na pewno duży plus. Ogólnie samo w sobie obby jest ładne, ale też były takie właśnie, pamiętam, elementy typowe dla obby. Czyli właśnie taki jakiś...
A nie, to nie to. A nie było jednak, bo tutaj zobaczcie kupa i wychodziliśmy, to nas połykało i no wiadomo, co się stało później. Więc obby ogólnie było w porządku, ale nie najlepsze. Tutaj w ogóle była jakaś wodna faza, ponieważ tutaj był kolejny odcinek właśnie z Aquapark Obby. To obby było też chyba od tego samego w ogóle autora. Ogólnie było średnie to obby samo w sobie, ale przyjemnie się przechodziło je. Więc to też na plus, ale myślę, że raczej nie wygra naszego pojedynku jako najlepsze obby w historii naszego kanału. Uważam je za naprawdę średnie, ale jest nawet okej. Bank Obby było kolejnym obby, aczkolwiek to obby już uważam za takie naprawdę mocna średniawka, bo były też takie właśnie jakieś takie rzeczy, które się nie kojarzą z bankiem. Czyli na przykład jakieś, nie wiem, tutaj lawa i bank, no nie wiem, lasery jeszcze okej, bo to w miarę może być, ale tutaj znowu ścieki są i no takie, ale obby było ładne, więc myślę, że w skali od 1 do 10 można byłoby je ocenić na taką mocną piątkę, albo nawet szóstkę. Było w porządku. Ale na pewno nie w porządku było Escape the Farm Obby.
Cześć, siemanko.
Było bardzo średnie, bo tutaj naprawdę były takie kolory mdłe i to nie tak wcale, że kamera nagrywała mdłe kolory, to tak nie było, bo faktycznie jak się przechodziło to obby, to były takie mdłe kolory i to na pewno na minus i było takie zbyt proste. Nie podobało mi się to obby i oceniłbym je dzisiaj 3 na 10. Więc myślę, że pojedynku również nie wygra. Dobrze, ale Hospital Obby być może będzie fajne, zobaczymy.
Guten Morgen.
16 minut filmu, tutaj już na pewno na pierwszy rzut oka widać, że jest specjalny, indywidualny strój do tego właśnie, że obby, więc na pewno duży plus. Obby też miało właśnie lawę jakąś, też były jakieś takie różowe elementy, że coś nas połyka, więc ogólnie no niezbyt, niezbyt, to się nie kojarzy ze szpitalem, więc też ocena 6 na 10 i myślę, że tutaj tak można oceniać właśnie te obby, bo one były dobrze zrobione, ale nie miały nic sobie takiego, co by przyciągnęło tutaj. Tutaj jest chyba Office Obby, gdzie po prostu jesteśmy w biurze. No i niby wszystko dobrze, no ale znowu takie typowe i nic w sobie nie ma to obby, takiego, co bym powiedział, że jest wow. School Obby, natomiast już nie brzmi tak fajnie, brzmi jak jakiś horror. I takim horrorem było, ponieważ były strasznie proste poziomy, zero jakiegoś przemyślenia i nie podobało mi się zbytnio to obby. Myślę, że można byłoby je ocenić 4 na 10, bo nie ma tutaj... Szkoła ogólnie jest budynkiem dużym do popisu. Można tutaj zrobić naprawdę dużo fajnych poziomów, a oni się zdecydowali na zrobienie czegoś takiego. No uważam, że to nie jest zbytnio w porządku obby.
Ale niech już będzie, jak już jest, to niech będzie. Dobrze, tutaj mamy Escape the Castle Forest obby.
Escape the Castle.
Fortress obby, przepraszam bardzo. Czyli zamkowa forteca. Ona była w porządku, bo tutaj mieliśmy specjalne stroje i ogólnie obby było ładne i miało jakiś taki swój klimat, ale też chyba całego nie przeszedłem, bo było zbyt trudne. Ale ogólnie bardzo fajne, fajne obby i oceniam pozytywnie na pewno. 7 na 10, 8 na 10, bardzo fajne obby. Tutaj mamy takie bardziej już utrzymywane
O Jezu.
w Halloween i to jest chyba jakiś straszny park rozrywki. Było to fajne, było to takie horrorowe obby, ale uważam, że na pewno nie był to najlepszy horror, jaki przechodziliśmy. Był to taki średni horror, ale były ładne pomieszczenia, na przykład właśnie to było fajne i to wszystko ładnie się ze sobą komponowało.
U babci w garażu na chacie.
Więc nadal myślę, że można zostawić tą ocenę tego obby jako pozytywną. Dobra, kolejnym obby było Terror Obby, aczkolwiek już się wypowiadałem, to jest po prostu powrót do tego, ponieważ poprzednio szło mi gorzej, a tutaj chciałem sprawdzić swoje umiejętności, jak się moje umiejętności zmieniły przez parę miesięcy, więc tutaj się to obby akurat powtórzyło.
Życie za
Barbershop obby na pewno nie jest obby, które miło wspominam, ponieważ nic w sumie z niego nie pamiętam i było nudne samo w sobie.
Escape the Barbershop.
Nie miało takich jakichś fajnych elementów, dużo szczegółów nie miało. Miało jakiś tam niby swój klimat, że są, wiecie, włosy, że się skacze po nożyczkach, takie jakieś typowe dla fryzjera przedmioty. No ale no niezbyt, niezbyt to obby. Ale no już na pewno było lepsze Escape the Prison obby. Jak widzicie, tutaj mieliście aż 42 minuty rozrywki i to obby było naprawdę bardzo dobrze zrobione, ponieważ były fajne poziomy, można było naprawdę pomyśleć, pogłówkować i to obby na pewno można mile wspominać.
Dostałem wyrok.
Zobaczcie, tutaj cały czas mamy takie jakieś więzienne rzeczy. Wszystko, co tutaj jest, się kojarzy jakkolwiek z więzieniem. Skaczemy po czymś i faktycznie nam się udało uciec z tego więzienia. Po 42 minutach filmu udało nam się uciec z tego więzienia. Obby można miło wspominać i było naprawdę bardzo fajne. Ale już nie takie fajne było Supermarket Obby. Supermarket Obby, czy miło można wspominać?
Cześć, siemanko.
Nie wiem. Było takie typowe, nic się na nim nie wyróżniało, nie było jakoś ciekawie zorganizowane. Ogólnie, no negatywna ocena, myślę, że tutaj można wlecieć. Nie było to jakieś fajne obby. Było takie typowe, takie wiecie, zwykłe obby, basic obby. O, tak myślę, że możemy to nazwać. Ale na pewno gorsze było McDonald's obby. Po interesującej nazwie stwierdzam, że obby było bardzo średnie. Dużo było takich elementów, że na przykład jest taka duża reklama. Wiecie, niby jest wszystko, niby jest wszystko pięknie, ładnie. Jest McDonald's i w ogóle wszystko to, co powinno być w McDonald's obby, ale nagle jest wielki baner, żeby kupić coś za Robuxy. No bez sensu.
Jesteśmy pracownikami McDonalda, mamy nawet taki.
I dużo było takich elementów, jakieś widać strzałki, zobaczcie, to wszystko się ze sobą nie komponuje, ale plus jest na pewno taki, że było 24 minuty rozrywki.
Ale obby samo w sobie nudne. Nudne, tutaj w ogóle jakieś zdjęcie z ketchupem było. Pamiętam, że musiałem dokleić to zdjęcie i nie byłem z tego zadowolony. Ale ogólnie chyba jednym z gorszych obby było Halloweenowe obby.
Witam was w...
Był to specjalny halloweenowy odcinek z Roblox obby i przechodziliśmy dwa obby w jednym odcinku. Najpierw było takie Halloween obby, takie średnie bardzo, a później było też średnie obby. Więc dwa średnie obby skutkują średnią średnich <laughs> obby.
Dziękuję bardzo.
Matko, co ja powiedziałem przed chwilą. Więc ogólnie niezbyt to obby. Najgorsze chyba w ogóle na kanale, jakie było. Nie miało w ogóle takiego halloweenowego klimatu, który by jakkolwiek przyciągnął uwagę odbiorcy. Halloweenowym obby również było Freddy Mansion obby.
Witam was w Roblox.
To też było obby horror. I też próbowałem je przejść. Generalnie gdyby nie te napisy, to by byłoby w porządku, bo tutaj wiecie, typowe horror obby, coś nas goni, musimy przed tym czymś uciekać. No niby fajny horror, ale no nie ma w sumie żadnego, ale po prostu przyjemna gra. Przyjemna rozrywka. Dobra. Tutaj co mamy dalej? Mamy hotel obby, dwie części hotelu obby, bo film został podzielony na dwie części, jak widzicie. 19-minutową i 17-minutową, więc w miarę tak równo. Ogólnie było parę problemów z tym obby, czasami się zastanawiam, co zrobić, więc trzeba pogłówkować, to na pewno na plus tego obby. Ogólnie scenografia była fajna, w porządku i myślę, że nadal, że można to obby ocenić jako pozytywną ocenę. Dobrze. Kolejne obby było, tutaj nie pamiętam, jak to jest obby, nie widać. O. Escape Miss Anitron's Detention Scary Obby. Też horror obby, znowu horrorek wleciał. Przyjemna rozgrywka, bo tutaj zobaczcie, było naprawdę takie klimatyczne to obby. Miało taki swój urok, swój klimat i było naprawdę bardzo w porządku i przyjemnie mi się grało w tą grę, o tak może. Dobrze. Idąc dalej, znowu mamy takie jakieś obby z nawiązaniem do złego.
Witam wszystkich.
Jest to Evil Hospital Obby. Ogólnie podobny do zwykłego szpitala obby i tyle mam do powiedzenia. Taka trochę podróba, niefajne, niefajne obby. Negatywnie oceniam. A zobaczmy, Santa Workshop obby.
Witam was w Work.
To by było świąteczne i miało właśnie mieć taki swój świąteczny klimat. Niby jest basic, znowu taka lawa, ale miało coś w sobie jednak, bo zobaczcie tutaj szczególnie ta właśnie scenografia przypadła mi do gustu. Tutaj te elementy były takie świąteczne i to chyba był listopad, jak nagrywałem ten film. Więc już się powoli właśnie te święta zbliżały i było fajne to obby. Mniej fajne na pewno było Movie Theatre obby. To obby nie było jakoś szczególnie fajne. Było nudne dla mnie i też mi się niefajnie w nie grało i Moje odczucia po tym obby to były żygi. Tak. Żygać się mi się chciało tym obby. Restaurant obby natomiast było na podobnym poziomie co Movie Theater obby. Tyle, że było po prostu dłuższe. Mamy takie duże, otwarte pomieszczenia z po prostu jedzeniem i to było całe restaurant obby. Takie rzeczy się nie podaje w restauracji i uważam, że powinno być to trochę inaczej zorganizowane. Więc na pewno nie było to najlepsze obby, jakie kiedykolwiek przechodziłem. Okej, ale World Obby było naprawdę bardzo, bardzo przyjemne obby. Były tutaj takie bardzo łatwe poziomy, ale one były zrobione fajne i było parę etapów. Jak widzicie, tutaj jest aż 33 minuty filmu. Ono było fajne, ponieważ były tutaj na przykład etapy góry, etapy jaskinia i było fajne to obby. Ono miało 200 poziomów i było bardzo przyjemnym obby i bardzo przyjemnie mi się w nie grało. Od tego samego wykonawcy co The World Obby było Escape the Dream Obby. Czyli tutaj Sen Obby i to obby było na podobnym poziomie co World Obby.
Oj, kochani,
Tyle, że World Obby mi się bardziej podobało, po prostu wizualnie. Dobrze, Escape the Choco Obby. To obby było też jednym właśnie z gorszych obby. No bo tutaj ogólnie nie było zbytnio przyjemnych wspomnień. Były po prostu takie jakieś nudne poziomy, ale tego można było się w sumie spodziewać po tym obby, bo no tak właśnie wyglądało, jakby coś takiego było. Kolejnym obby było Mall Obby, dwie części, czyli centrum handlowe po prostu.
Dzień dobry, dzisiaj gramy
Obby nie było fajne, było, tak jak wcześniej wspomniałem, basic. Ogólnie chyba od tego wykonawcy są takie same basic obby i nie ma żadnego obby takiego specjalnego. Tu są dwie części tego obby. Tak samo jak dwie części są Barry's Prison obby. Ja chyba tutaj tylko jedną dodałem do playlisty, co? Tak, ale ogólnie były dwie części z Barry's Prison obby. Było to takie jakby straszne Prison obby.
Dzisiaj gramy w obby.
Po prostu w wersji strasznej, gdzie był właśnie ten Barry. I ten Barry nas gonił w niektórych momentach i pamiętam, że ostatniego poziomu się nie dało przejść. Tutaj poległem na drabinie, nie mogłem znaleźć drabiny i w sumie jest to takie, można powiedzieć, współczesne obby, ponieważ w sumie niedawno nawet w to grałem.
Muszę znaleźć.
Ogólnie obby nawet fajne, a popatrzcie, to jest przetłumaczone jako znajdź laddera i ladder to jest drabina po angielsku, ja nie skumałem. I później było drugie obby, gdzie nam się też nie udało przejść, ponieważ ostatni poziom nas zgniótł. Dobrze, i chyba najgorsze obby na kanale było 650 Obby Stage. Było to najgorsze obby, bo było dużo powtarzających się poziomów, ale to właśnie miało być takie obby.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Typowo właśnie obby dla pięciolatków, ale kolory były mdłe, nie było takich kolorowych, fajnych obby. Czasem były jakieś takie inne makiety jakby, z jakimiś tam pomniejszymi rzeczami. Na przykład tutaj zobaczcie, była łódka, wulkan tu był, tu była jakaś zimowa kraina. Ogólnie było dużo takich dodatkowych, fajnych poziomów.
Obby naprawdę starczyło na 13 odcinków tego obby i to obby na bieżąco jest aktualizowane i z tego, co ostatnio patrzyłem, to obby aktualnie ma 800 poziomów, więc naprawdę bardzo dużo. Tutaj, jak widzicie, udało nam się zrobić 13 odcinków z tego obby i po tym obby pojawiło się
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
School Obby, ale jakieś inne School Obby, jakieś Great chyba.
Dzisiaj gram
School Obby. Ogólnie niefajne obby, bo wiecie, tematyka szkolna, tu nas znowu coś goni i to był jedyny fajny poziom w tej grze i fajne było to, że mamy pierwszoosobową kamerę. I to było jedyną fajną rzeczą w sumie w tym obby. SpongeBob obby było niedawno obby, to było nagrywane i to jest w ogóle najpopularniejsze obby.
Tak mniej więcej po 14 minutach.
Ten film się bardzo mocno wybił i ma 600 wyświetleń aktualnie ponad. Więc naprawdę polubiliście to obby. No co by więcej rzec. Obby fajne, było wszystko ładnie odwzorowane w SpongeBobie, bo było to tematyka SpongeBoba. Zobaczcie, to było wszystko fajnie odwzorowane. Ogólnie środek domu SpongeBoba, to było wszystko bardzo fajnie, ładnie zrobione i obby wspominam naprawdę bardzo pozytywnie. Ale czy będzie najlepsze? Zobaczymy. Grumpy Gran obby było bardzo fajnym obby i bardzo miło można wspominać.
Jak to wygląda?
Ponieważ zobaczcie, było to scary obby i coś nas goniło, to było takie utrzymane w horrorze. Więc to było fajne, fajne obby i można je polecić jak najbardziej. Dobrze, powspominaliśmy, więc pora wyłonić trzech najlepszych kandydatów. Więc moim zdaniem trzecie miejsce powinno zająć World Obby powinno zająć trzecie miejsce. Gratulujemy. Jest to miejsce brązowe, bardzo fajne obby, bardzo miło można je powspominać. Dobrze, teraz muszę powspominać sobie dalej, bo muszę sobie zerknąć tutaj, co by można było tutaj rzec bardziej. O kurczę. O, tak to trzeba zrobić, dobra. Dalej, dalej, co by tutaj dalej dać? Myślę, że Jungle Obby mogłoby być na drugim miejscu. I uwaga, na pierwszym miejscu... Ja myślę, że na pierwszym miejscu powinno się znaleźć dun, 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 Grumpy Gran Obby. Bardzo fajne obby, bardzo fajna tematyka, więc myślę, że pierwsze miejsce jak najbardziej zasłużone. Cóż, mam nadzieję, że już ten chyba 168 odcinek z serii Roblox wam się spodobał. Widzimy się oczywiście jutro o godzinie 16:00, ponieważ widzimy się codziennie. Pa, pa. Mam nadzieję, że wyłoniliśmy tego najlepszego. Pa, pa, widzimy się jutro o godzinie 16:00. Bye.